Siemanko, witam was na kanale ProGamming. E, wiecie co, to jest takie krótkie info, to są takie krótkie informacje. E, w tle widzicie grę Team Foresst dwa. E, I tak, w ogóle chciałem powiedzieć tylko tyle, że e, nie wiem, co chcecie, żeby było na moim kanale. Już w krzakach ostatnio się pytałem. Niestety bardzo mało osób mi odpowiedziało. Wszyscy chcą, żeby to nadal były wywiady, jednak ja bym chciał jeszcze coś tutaj dołożyć. E, tak w ogóle nie wiem, coś w stylu e, zagrajmy z, na przykład z, z wami, możemy sobie pograć w gry typu e, T F, może LOL, mm, nie wiem, może jakieś let's playe z gier e, typu Need for Speed World, chociaż nie wiem.
Idziemy na czołgistę?
W każdym bądź razie piszcie, czy chcecie, żeby to były horrory, czy co chcecie. To jest w sumie taki mały let's play z tej gry. Troszeczkę sobie pogram. Tak, o ja cię. E, tak w ogóle gry nagrywam teraz actionem. Nie jest to Fraps, więc F P S jest troszeczkę większy. E, gry się aż tak nie ścinają, co pozwala mi na nagrywanie więcej. Znaczy może nie więcej, ale jednak e, w troszeczkę lepszym świetle F P S-a. E, bo jak większość osób wie, na starym kanale net Minecraft ciął się jak głupi. Teraz jednak tego aż tak nie ma. Jednak nie jest to i tak jeszcze to, co bym chciał uzyskać. W każdym razie coś będę musiał znaleźć. Jakby to, jakby to y, zrobić, żeby jednak F P S był troszeczkę większy u mnie, żeby komputer się tak nie grzał. O kurde, no. Mm. W każdym razie nie wiem, co by tu jeszcze dodać, bo od tygodnia w sumie nie było nic na, na moim kanale. Ym, tak w ogóle, y, oczywiście do tego serwera, na którym teraz gram, I P podam w opisie tego filmu. I co? Ym, też tak myślałem nad taką... Oj, w ogóle. E, też myślałem nad serią typu, e, nie wiem, coś moje przemyślenia, w którym będę mówił o różnych rzeczach, nieraz banalnych, nieraz będę poruszał jakieś poważniejsze tematy. Coś w stylu, o, powiedzmy, vloga na jakiś temat, tylko że to będzie jak bardziej, nie wiem, audioblog, czy coś w tym stylu, nie wiem, może by się pokazywał raz na dwa dni, może raz na tydzień. To w każdym razie jeszcze jakoś ustalimy, jak wam będzie to bardziej odpowiadało. Ja w każdym razie chcę, żeby tu każdy na kanale znalazł coś dla siebie.
Idziemy na czołgistę?
E, gdybym miał kamerę, to nagrywałbym też vlogi, jednak, e, że nie chcę nagrywać tego telefonem, ponieważ e, jakoś nie będzie aż tak całkiem ciekawa.
Nie, jeszcze, jeszcze chwilę, dobra?
A chcę, żeby to było fajnie, wszystko grało ze sobą.
No właśnie, tak myślałem. No, tak w ogóle. Co by tu jeszcze powiedzieć, no. Piszcie, z jakich gier byście chcieli let's playe. Um, a czy chcecie, żebym omawiał coś na przykład, typu jakieś, nie wiem, jakieś gry. Bo to na pewno jakieś recenzje znajdą się u mnie na kanale, jednak nie w najbliższym czasie, ponieważ yy, nie mam zbytnio co, nie chcę się wymądrzać na jakiś temat, na który nie jestem zbytnio obeznany. No.
Czołgista?
I co? I to praktycznie tyle. Jeszcze chwilę sobie pogramy tylko na tym serwerze.
Wiesz, że P P P?
E, tak w ogóle myślę, że poradnik, który nagrałem z Audacity, niektórym osobom się przyda. Jeszcze nagram kilka poradników. W każdym razie, nie wiem na jaki temat jeszcze, ale coś nagram. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie, jeszcze przed świętami. W każdym razie chcę, żeby tego było troszeczkę więcej niż jest teraz. Musimy tą bombę zawieźć. Musimy tu wjechać chociaż troszeczkę. Bo ona zjeżdża za każdym razem. Jeszcze tylko kawałek nam zostało do przewiezienia jej. Fuck. Kurde. No. Mm, w sumie z informacyjnych rzeczy to już skończyłem. Ale tak sobie myślę, co by tu jeszcze poruszyć. Jakiś temat taki. Okej, no. Wiecie co, w sumie nie mam jak na teraz nic więcej do powiedzenia. Wszystko, co chciałem, już w sumie powiedziałem. O nie, dostałem. No i pach. Od razu mówię, że nie chcę, żeby u mnie na kanale był Minecraft. E, Nie chcę, żeby to była żadna seria single player. Może kiedyś jakiś multiplayer, coś w stylu kwadratowej masakry, czy coś w tym stylu. Ale oczywiście nie kwadratowej masakry w sensie, że z takimi osobami, bo to, żeby się dostać, to trzeba być naprawdę koksem w swoim fachu. Ale chodzi mi głównie o to, że na przykład, nie wiem, może ktoś będzie miał jakiś serwer, chciałby sobie pograć. Wejdę, zobaczę, jeżeli ludzie będą ogarnięci, to pogram troszeczkę dłużej. No, wiecie co? Dobra, to w sumie kończę to wszystko. Na razie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.